Witam serdecznie na naszym dzisiejszym podsumowaniu sesji. Bardzo ważny dzień, gdyż poznaliśmy m.in. inflację ze Stanów Zjednoczonych. Będziemy mieli okazję zobaczyć, jaka jest reakcja rynków po tak ważnej informacji i jak wszystkie doniesienia polityczne również wpłynęły na giełdy. Zapraszam na dzisiejsze podsumowanie. Rozpoczynamy od sekcji informacji. Wyselekcjonowałem najistotniejsze informacje według mnie w dzisiejszym dniu. Jak oczywiście masz jakieś inne, które warte są uwagi, to zachęcam do podrzucania ich w komentarzu. Gigant na rynku baterii do aut idzie na giełdę. Chińska firma, w której akumulatory wyposażone jest co trzecie elektryczne auto na świecie, chce zebrać z giełdy w Hongkongu co najmniej 5 miliardów dolarów, podaje Reuters. Firma rozważała ulokowanie fabryki w Polsce, ale wybrała Węgry i to tam zwiększy teraz inwestycje. Produkują iPhony, będą robić samochody. Może dojść do przejęcia motoryzacyjnego giganta. Kolejna informacja z bankiera. Popatrzmy. Epopeja sprzedaży borykającego się z problemami Nissana trwa już od dłuższego czasu. Producent jeszcze nie tak dawno temu szykowany był, by trafić z francuskich rąk. Renault posiada 36% udziałów japońskiej spółki do Hondy, którą miał połączyć się w jedną grupę. Przeciągające się rozmowy i ich potencjalne fiasko sprawiają, że do gry ponownie włącza się tajwański Foxconn. Stal i aluminium z Kanady i Meksyku nawet z 50% cłem. 25% cła na stal i aluminium importowane do Stanów Zjednoczonych ogłoszone w poniedziałek przez prezydenta Trumpa zostaną dodane do 25% ceł już nałożonych, ale obecnie wstrzymanych na produkty meksykańskie i kanadyjskie. Zapowiedziało w środę źródło w Białym Domu, na które powołała się agencja AFP. Rząd Japonii. Sekretarz japońskiego rządu poinformował w środę, że Tokio formalnie poprosiło Stany Zjednoczone o zwolnienie z ogłoszonych przez prezydenta Trumpa 25% ceł na stal i aluminium. W USA silny wzrost zapasów ropy. Ceny ropy na giełdzie paliw w Nowym Jorku idą w dół po silnym wzroście amerykańskich zapasów surowca w ubiegłym tygodniu. Rynki spodziewają się też kolejnych ataków handlowych ze strony prezydenta Trumpa. Za chwilę oczywiście zobaczymy notowania poszczególnych walorów poszczególnych surowców, w tym również ropy. Rada Nadzorcza JSW pozytywnie zaopiniowała wniosek zarządu i udzieliła zgody na umorzenie certyfikatów inwestycyjnych JSW Stabilizacyjnego Funduszu Inwestycyjnego zamkniętego serii D o łącznej szacowanej kwocie około 200 milionów złotych. No i zobaczymy, jak kurs JSW dzisiaj zareagował na te doniesienia na giełdzie. Inflacja w Ameryce, czyli informacja dzisiejszego dnia, nie zwalnia tempa. Fed wciąż daleko od celu. Zresztą Powell ostatnio również się wypowiadał, że nie ma co śpieszyć się z obniżką stóp procentowych, gdyż może to wpłynąć na inflację, ale też nie ma co z tym przesadzać. Jednym słowem, zostawił rynki w dosyć ciekawej niepewności. A za chwilę zobaczymy reakcję topowych najważniejszych amerykańskich indeksów. Styczeń był kolejnym miesiącem, w którym inflacja CPI w Stanach Zjednoczonych utrzymała się wyraźnie powyżej 2% celu rezerwy federalnej. Styczniowy wzrost inflacji zaskoczył przy tym większość ekonomistów. W styczniu 2025 roku inflacja CPI w USA podniosła się do 3%, poinformowało Rządowe Biuro Statystyki Pracy. To najwyższy rezultat od 7 miesięcy. Był to także 47 miesiąc z rzędu, w którym inflacja CPI przekraczała 2% cel rezerwy federalnej, a z tego co pamiętam, jeszcze jak wczoraj pokazywałem, prognozy zakładały 2,9%, a wiemy, jak rynki potrafią zatańczyć wtedy, kiedy finalny wynik odbiega od zakładanych prognoz. Polska giełda na fali wznoszącej. Najważniejsze indeksy polskiej giełdy, czyli WIG20 oraz WIG, zakończyły środę, notując kolejny dzień wzrostów pomimo wyższego niż oczekiwano odczytu inflacji w Stanach Zjednoczonych. Głównymi rozgrywającymi sesje były banki, zresztą wszystkie je omawiałem na początku tego tygodnia w przeglądzie sektorowym i tam oczywiście zapraszam, a za chwilę zobaczymy już dokładne podsumowanie dzisiejszej sesji na naszym parkiecie. Ledwo opadł kurz po starciu chińskiego giganta z amerykańskim gigantem, mówię tutaj oczywiście o sztucznej inteligencji, kiedy z giełdy wyparowało prawie 600 miliardów dolarów z kapitalizacji Nvidii, a na horyzoncie rysuje się kolejne starcie pomiędzy Chinami i USA. Chiński gigant motoryzacyjny rzuca wyzwanie Tesli i Muskowi, wprowadzając God's AI, system, który wspierany jest przez AI od wspomnianej wcześniej firmy i ma on zrewolucjonizować autonomiczną jazdę, a w dodatku ma być standardem i trafić do wszystkich modeli od luksusowych sedanów po budżetowe hatchbacki. Chińczycy biją się więc już nie tylko o miano największego producenta elektryków, ale także tego najbardziej zaawansowanego. Polska czekoladową potęgą. Roczny eksport produktów czekoladowych to ponad 12 miliardów złotych, a Polska jest trzecim co do wielkości producentem słodkości w Europie. W 5 lat eksport wzrósł ponad 50%. Czytamy w Rzeczpospolitej. A teraz najwyższy czas na podsumowanie dzisiejszej sesji, na którą zapraszam. Najwyższy czas sprawdzić, co ciekawego dzieje się na topowych rynkach po tak ważnych informacjach. Rozpoczynamy od nastrojów, a one, jak widzimy, są na poziomie neutralnym na liczniku poziom 45. Jeżeli chodzi o świat, no to widzimy, że na przykład dzisiaj zieloniutko mamy na rynku chińskim, Japonia wyprzedaje, Tajwan czy Indie również w korektach, Australia spokojnie, rynki europejskie raczej neutralnie, w Irlandii przewaga wyprzedaży, rynek kanadyjski również, jak widzimy, podzielony, Bermudy, Meksyk też delikatnie i Brazylia również wyprzedaje. Pamiętamy, że ostatnie sesje były zielone. Jeżeli chodzi o S&P 500, w momencie jak to nagrywam, widzimy, że na przykład Nvidia zyskuje 2,45, Amazon 1,5%, Tesla praktycznie bez zmian, Sektor bankowy delikatnie cofa, to przyjrzyjmy się bliżej poszczególnym indeksom i walorom. Rozpoczynamy od kursu Amazona, który jak widzimy konsoliduje cały czas bardzo, bardzo wysoko. Po ostatnich zejściach korekcyjnych próbuje budować półkę na wsparciu. Jeżeli chodzi o kurs Microsoftu, no to dzisiaj po dosyć niekorzystnym otwarciu próba wyciągnięcia dzisiejszej sesji. Jeżeli chodzi o Nvidię, widzimy, że wczoraj nastąpił moment pierwszego zatrzymania po tym rajdzie wzrostowym, po właśnie tych wcześniejszych doniesieniach, które pokazywałem wcześniej, czyli chiński gigant zaatakował i wyparował mnóstwo kapitału z Nvidii. Jeżeli chodzi o Teslę, mamy tutaj dzisiaj próbę zatrzymania tej fali również spadkowej. Tak więc widzimy, że sytuacja była troszkę niekorzystna, ale już wszystko wraca powoli do normy. Jeżeli chodzi o indeksy główne, rozpoczynamy od indeksu japońskiego rynku. Widzimy, że konsolidacja trwa tutaj w najlepsze, 39 196 punktów w tym momencie. Niemiecki DAX na nowych historycznych szczytach. Mamy przebite już 22 289 punktów. Jeżeli chodzi o S&P, o Nasdaqa, to widzimy, że tutaj mamy próbę wyciągnięcia 21 700 punktów, ale popatrzmy, czy była zmienność. Schodzę na M30. Popatrzmy, taka była strzała w dół i potem pałką wrócili. To jest potęga takich informacji, o których mówiliśmy wcześniej. S&P 500 6057 i też zejdźmy sobie na niższy interwał i też widzimy, jak rynki pięknie reagowały, przepotężnie, wybijając pewnie niejednego inwestora z pozycji. No a w tym momencie również widzimy powrót. Dow Jones, podobna sytuacja, 44 431 punktów i próba wyciągnięcia. Zobaczmy, jak reagują na to metale. Rozpoczynamy od kursu srebra, 32 dolary 34 centy za uncję. Czy też była reakcja? Popatrzmy. No oczywiście, że była reakcja. To jeszcze zerknijmy na złoto, które po wczorajszym historycznym szczycie nastąpiło dosyć ciekawe odpadnięcie, ale już wyciągają 2900 dolarów jest już za uncję wybite i też popatrzmy, jak ta inflacja potrafi wpłynąć również na właśnie kurs metali. Patrzmy również na inne walory, w tym na przykład na kurs miedzi, która dzisiaj również bardzo intensywnie odbija po ostatnich dwóch sesjach na minusie. 9488 dolarów jest w tym momencie. Za baryłkę ropy trzeba zapłacić już delikatnie powyżej 75 dolarów i po ostatnich trzech sesjach wzrostowych dzisiaj mamy dosyć konkretne odpadnięcie w dół. Kurs gazu to jest tygodniówka. Widzimy, że tutaj również mamy próbę wybicia do góry i zobaczmy, jak na tym tle radzi sobie złoty, czy jest silny, czy też słaby, czyli poszczególne waluty. Jeżeli chodzi o kurs franka, no to mamy go na bardzo niskim poziomie, 4,38, tak więc przejdźmy sobie na tygodniówkę i widzimy, że no już niedługo będziemy mieć kurs franka, być może jeszcze niżej, będzie ważne wsparcie testowane. Jeżeli chodzi o kurs funcika, 4,98 w tym momencie, też przejdźmy sobie na tygodniówkę i widzimy, że konsolidacja w tych niskich strefach również trwa tutaj od długiego czasu. Jeżeli chodzi o euro, to jest akurat wykres miesięczny, ale widzimy, że mamy pogłębienie spadków. 4,16 to już jest poziom, który widzieliśmy ostatnio, popatrzmy. Ostatnio widzieliśmy w lutym 2018 roku, tak więc absolutnie nie jest to byle co. Widzimy, że kondycja złotego jest naprawdę mocna. I dolar również odpada 3,99 w tym momencie. Jednym słowem, To jest czas dla złotówki. Jeżeli chodzi o euro dolara, mamy dzisiaj odbicie do góry 1,04, tak więc nasza giełda raczej powinna się cieszyć. No i przechodzimy już płynnie na rynek krypto. Dzisiaj reakcje oczywiście po inflacji też było widać na Bitcoinie. Spadł on tutaj, jak widzimy, do poziomu nawet 94 tysięcy dolarów. Jak przejdziemy sobie na 15, zobaczmy, również zmienności na Bitcoinie nam nie brakuje. Też często o tym w portfelu krypto mówię, że właśnie Bitcoin reaguje na to, co dzieje się na rynkach tradycyjnych, no a potem wiadomo, rozlewa się to sentymentem po altcoinach i szerokim rynku. No i zobaczmy, co na tym szerokim rynku <clears throat> dzieje się aktualnie. Jeżeli chodzi o nastroje, to widzimy, że mamy strach na poziomie 46. Jeżeli chodzi o zachowanie, no to widzimy, że alty również dzisiaj ładnie wracają. Jeżeli chodzi o samego Bitcoina, kosztuje on 97 ponad tysięcy dolarów za sztukę, odbija już ponad procent w ciągu doby. Ether 2670 dolarów rośnie również o 1%. Z bardziej znanych topowych projektów to XRP 80 na plusie, BNB 6% czy Solana 1,4%, ale w korekcie. Największe wzrosty na dzisiejszej sesji to Sonic, który rośnie o 14%, Jito rośnie 10%, EOS 6% czy BNB 6%, a najmocniej dzisiaj w tym momencie koryguje DEXE 6%, BitGet Token 5,7% czy Virtuals Protocol 5,6%. Przy okazji przypominam, że w opisie znajdziesz linki do giełd, z których sam zresztą korzystam, tak więc warto te narzędzia mieć przygotowane, bo jakby nie było, cykl trwa, nikt go nie odwołał. Tak więc zobaczymy, czy w końcu coś ciekawego zacznie się dziać w dłuższej perspektywie, czy niestety Trump skutecznie pokrzyżował plany na altcoin season. Zresztą daj znać w komentarzu, co ty sądzisz, a ja przechodzę już płynnie do podsumowania dzisiejszej sesji na GPW. Rozpoczynamy od najliczniejszego sektora na GPW, czyli oczywiście od gamingu, bo widzimy, że dzisiaj na przykład pierwsza spółka wybiła aż 38%, tak więc gratuluję. Konsole 27%, One More 20, 14, Iron Wolf to są te największe dzisiaj wzrosty. Potem Munar traci 12%, PGMSA 11% czy Drew Games 10%. Jeżeli chodzi o CD Projekt, dzisiaj ładne odbicie na 2,2 na plusie i 140 milionów na obrocie, 11bit 14, zresztą zaraz zobaczymy, czy jeszcze są śmiałkowie, którzy shortują CD Projekt, a może nawet już teraz do tego sobie przejdźmy. Sam jestem ciekawy, czy w ogóle ktoś ośmiela się jeszcze shortować naszego giganta. Tak więc przechodzimy na rejestr krótkiej sprzedaży i tutaj widzimy, że shortów nam nie brakuje. Oficjalnie na większych pozycjach mamy Allegro, nawet na sporej pozycji. Popatrzmy, CD Projekt jest, jak widzimy, na czterech oficjalnych dużych shortach, bo nie wiemy, ile jest maluchów. Dodatkowo jeden short na cyfrowym, dwa shorty na Dinusiu, nawet trzy, Grupa Azoty jeden short, JSW na trzech shortach, mamy Kenty na shorcie, LPP, Pepco, PG, Orlen, PKO BP oraz spółkę Text. Tak więc popatrzmy, łącznie, pomimo tego pozytywnego sentymentu, aktualnie pompki na GPW mamy aż 20 dużych shortów ujętych w rejestrze, tak więc nie jest to byle co. No i popatrzmy, zwracamy na tą listę, zerknijmy sobie, bo była mowa o bankach.
A widzimy, że banki rzeczywiście zachowują się ciekawie. W tym wicekról polskiej bankowości PKO SA rosnąc dzisiaj o ponad 4%, BNP 3,69 czy handlowy 3,52. BOŚ traci 80, Getin 60, największy obrót to jest to PKO SA 422 miliony, 390 PKO BP, to są kosmiczne obroty. Sam indeks rośnie o 2, prawie 0,5%, 14 872 punkty na zamknięciu. Na OZE dzisiaj Sundragon eksplodował 18 ponad procent na plusie, Termo 8,3 czy 4,6 Luon. Najmocniej za to koryguje dzisiaj OZE Capital, tracąc aż ponad 12%, piąteczkę również traci Zeneris. Liderem obrotu jest ML System 2400 i dwie banieczki na Columbusie. Jeżeli chodzi o kolejne zestawienie, będzie to branża nieruchomości, a tutaj CC Energy zyskuje 9,5, 3,2 Warimpex i liderem spadków dzisiaj jest HM Invest, traci aż 19% na małym obrocie, Cavatina 9% w dół, czy 7,3 Rank Progress. Liderem obrotu jest Atal, Bańka 200 i Echo Banieczka. Na budownictwie dzisiaj Prochem zyskuje 4%, Tesgaz 4%, najmocniej dzisiaj odpada Rafako 4,8, Compreum 3,6 czy Mostostal Warszawa 3,46. Liderem, jeżeli chodzi o Budimex, to jest lider oczywiście obrotów, 86 milionów i potem mamy Mirbud 500. Przy okazji przypominam, że systematycznie spotykamy się w przeglądzie sektorowym, gdzie omawiam właśnie poszczególne sektory, poszczególne indeksy i spółki współtworzące właśnie te dla nas najistotniejsze grupy. Łącznie w 20 nagraniach jest to ponad 200 walorów, tak więc zachęcam do dołączenia. A jeżeli chodzi o kolejne zestawienie, no to popatrzmy sobie na Global Connect, a tutaj Netflix dzisiaj na plusie 4,5, Coca-Cola 2,9 czy Intel 2,3. Najmocniej za to spada dzisiaj BMW, tracąc 5,3 czy 2,8 Tesla. No i zerknijmy jeszcze na obroty, bo wiem, że tutaj jest różnie. Tesla 196 098, Intel. Na turystycznych spółkach Enter 60 na plusie, Rainbow na największym obrocie 3400, 30 na minusie. Na spółkach ukraińskich Kernel dzisiaj 78 setnych na plusie, jest to jedyna spółka wzrostowa. Najmocniej traci Miki Land 6,4, 6% AM Company czy KSG Agro 4,8, ale pamiętajmy, że ostatnio spółki zaliczyły dosyć spektakularny rajd. Energy, Bańka 400 na obrocie, sam indeks traci prawie 4%. Na szerokiej energetyce dzisiaj widzimy, że Novavi zyskuje 4,8, 2,9 PEP czy Enea 70 i tyle. Wszystko inne w korekcie. W tym Columbus traci 4,6, Kogeneracja 1,9 czy 1,5% ML System i tutaj liderem obrotów jest PGE 16 milionów. Na hitach, perełkach, spółkach zgłoszonych przez naszych widzów dzisiaj Sonka 6% na plusie, Sphinx 2,3 czy Tarczyński 1,4. Najmocniej koryguje Klepsydra, tracą 4%, Mabion 3%, 1,5% Greenex czy Digitanet traci 1,25. I teraz przechodzimy już do czołówki, czyli rozpoczynamy od WIG20, a tutaj PKO SA liderem wzrostów, zresztą widzimy, że czołówka należy do banków, 4,11, Santander 2,6 czy PKO BP 2,45, CD Projekt 2,23. Jeżeli chodzi o korekty, to JSW traci 1,39, PGE 1% i jeżeli chodzi o największe obroty, to dziś jest to PKO SA 422 miliony, PKO BP 390, powyżej stówki mamy Orlen, CD Projekt, Allegro, KGH czy też PZU. Jednym słowem, dzisiaj naprawdę dużo się działo, bo prawie 2 miliardy obrotu na WIG20.
Sam indeks rośnie o 1,3, 2568 punktów na zamknięciu. Zerknijmy sobie na średnie spółki z mWIG 40, a tutaj widzimy, że BNP 3,6 na plusie, Assekopol 3,6, 3,5 handlowy. Liderem jest CCC 3,9 w spadku, oczywiście Żabka 3,3 na korekcie, Bogdanka 3,2. Liderem, jeżeli chodzi o obrót, jest Żabka 93 miliony, sam indeks spada o 16 setnych, 6886 punktów na zamknięciu. Popatrzmy na tło, czyli na sWIG 80, co tam na małych spółkach się dzieje, a tutaj widzimy, że DataWalk zyskuje 6,3, Vigo 3,7 czy PEP 2,94. Liderem spadków jest Rank Progress 7,3 na minusie, Creepy Jar 5,48 czy Columbus 4,67. Liderem obrotu jest DataWalk 6,900, a sam indeks kosmetyczny 300 na plusie 25 419 punktów. Popatrzmy na mały parkiet, co tutaj się dzisiaj wyprawia. Dzisiaj pierwsza spółka 38% na plusie, konsole 27, 21, Divoli, Omor 20 czy Sundragon 18, tak więc dwucyfrowych wybić nam ostatnio na New Connectie nie brakuje, ale pewnie z drugiej strony też nie jest aż tak wesoło. Popatrzmy, dzisiaj Forposta traci 17, Ozy Capital 12, 12, Munar, PGMSA 11, tak więc widzimy, że tutaj duże obroty i też duże spadki. Za to jeżeli chodzi o spółki, które przebiły w ogóle dzisiaj milion na New Connectie, to jak widzimy, jest to tylko jedna spółka PGMSA 2400, a sam indeks 254,5 punkta, 80 na plusie. Na deserek oczywiście indeks szerokiego rynku, czyli WIG. Zerknijmy w tym szerokim ujęciu, co tutaj się wydarzyło. I widzimy, że największe wzrosty to Kraken, który eksplodował 22%, Games Operator 9,2, Vasco 8, Big Cheese 7, INC 6. Liderem spadków na szerokim rynku dzisiaj jest Silver Rex 9%, Cavatina 9%, KCI 8 czy Rank Progress 7,30 i oczywiście liderów obrotów znamy doskonale, ale na tym tle wbija się wysoko również Żabka. Tak więc widzimy, że mieści się ona na pierwszym ekranie. No i oczywiście, jak zawsze, popatrzmy sobie na wykresy, bo WIG tutaj nieustraszenie przebił sobie to 90 tysięcy na wczorajszej sesji skutecznie i wyznaczył nam nowe historyczne szczyty. Pytanie, jak dużo czasu będzie potrzebować nasza giełda, aby uderzyć w 95 tysięcy, a być może jeszcze przed majem pokuszą się o 100 tysięcy. To dopiero by było coś. Jeżeli chodzi o WIG20, mamy rajd, który trwa już kolejną sesję z rzędu, 2600 czeka w teście. Zobaczymy, naprawdę WIG20 pokazuje nam siłę, dzięki oczywiście Trumpowi. sWIG 80, jak widzimy, już zaliczył tutaj zejście i pierwszą barierę oporu na poziomie 25,5 tysiąca, ale i tak, i tak spółki małe są bardzo silne, a 25 tysięcy będzie bardzo fajnym punktem testu popytu, czy będzie chcieli trzymać kiedyś ewentualne zejście korekcyjne właśnie na tych poziomach, czy jednak do tego w ogóle nie dojdzie. Jeżeli chodzi o mWIG 40, mamy pierwszą próbę zatrzymania też po kilku dniach wzrostów, 7 tysięcy już czeka, nie może się doczekać, aż w końcu te małe, średnie spółki będą oczywiście to testować. Daj znać w komentarzu, jak oceniasz dzisiejszą sesję, co ewentualnie przykuło Twoją uwagę i na co jeszcze w tym tygodniu czekamy, bo coś mi się wydaje, że jeszcze jakaś ważna informacja w tym tygodniu oczywiście będzie miała miejsce. Słyszymy się już niedługo. Pozdrawiam. Hej!